Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sonic Heroes.
Trying to stop us now? Huh, what a joke!
What did you say? Now I'm really mad!
Mustache monkey, you took Chocola and Froggy, didn't you?
What if I did, then what?
Please return Chocola!
Give back Froggy!
What do you think, Omega?
Sensors jammed. Real Eggman I D not possible.
We'll just have to find out, won't we?
What's the matter? Cold feet? Well then, here I...
There you are, you mustache moron! He's the one, right?
Mustache moron? I'm the world's greatest... Uh, take him out, quickly.
This is gonna cost you extra.
Get them!
There was something strange about the client.
Don't worry about it!
We've gotta take care of this guy first. Ready?
Jestem pewien, że wielu z was już się domyśliło, kim jest ten tajemniczy klient. Więc z kim właśnie teraz walczymy? Ze stadem robotów, dlatego że twórcom nie chciał się zrobić bossa do tej strefy. Jest to kolejna arena, podczas której musimy pokonywać kolejne fale przeciwników. I przejdę ją jako Team Chaotix, dlatego że jest zdecydowanie najłatwiej. Dlaczego robimy Team Blast? Dużo przeciwników i widzicie, ile pierścieni naraz dostałem! I te wszystkie pierścienie napełniły mi kolejny pasek Team Blastu. Minie ten pasek, co teraz leci, i potem będę mógł zrobić kolejny Team Blast, i kolejny, i kolejny, i kolejny. I nawet nie szkodzi, że zaatakuję paru przeciwników trochę wcześniej. Nie szkodzi, bo póki spada ten pasek, no to nadal się dostaje kolejne pierścienie. Chociaż trochę lepiej dostać te pierścienie już po rozładowaniu tego paska niż przed. Dlatego, że wtedy szybciej będzie można zrobić kolejny Team Blast. Jeśli chcecie farmić życia, no to zdecydowanie najlepszym miejscem są właśnie te areny jako Team Chaotix. Dlatego, że dostajemy takie szalone ilości pierścieni, że głowa mała. A za każde sto pierścieni dostajemy życie. Obowiązuje stara, dobra reguła z klasycznych Soniców. No jak i w sumie wszystkich Soniców, poza paroma wyjątkami, takimi jak na przykład Sonic Unleashed, albo Sonic Colors, albo Sonic Forces, gdzie dostajemy sto pierścieni, to dostajemy kolejne życie. Twórcy tutaj trochę nie pomyśleli. Wspominałem o tym w poprzednim odcinku, albo w przedostatnim odcinku, na pewno o tym wspominałem, że wcześniej, na samym końcu poprzedniego aktu mieliśmy dzień, natomiast tutaj mamy z powrotem noc i czemu? Dlaczego? I to raczej nie jest zachód słońca, dlatego że kolejny akt się dzieje podczas dnia, więc czemu się nagle zrobiło ciemno? Nie wiem, może to miało związek z tymi mistycznymi własnościami zamku, że tutaj zawsze jest wieczna noc. No, chociaż to trochę dopowiadanie sobie na siłę dziury fabularnej.
I zupełnie nie zwróciłem na to uwagi, aż do momentu, dopóki nie zacząłem nagrywać tego let's playa. To właśnie dziwne, jak podczas let's playa czasami łatwo zauważyć coś, czego się przez tyle lat nie widziało, bo po prostu szuka się czegoś, żeby skomentować i, i tak jakoś przychodzą do głowy dziwne rzeczy, jak na przykład czemu tutaj teraz jest noc, skoro wcześniej była dzień, czemu? Poważnie, przez tyle lat, przez tyle lat, co grałem w tą grę, a często w nią grałem, dlatego że uwielbiam tą grę, po prostu zapomniałem. Jeśli chodzi o cenę Sonic Heroes, to właśnie mam dosyć dziwne odczucia, jeśli chodzi o tę grę. Bo na przykład podoba mi się, że tutaj jest jeden styl gry, że cała gra przez cały czas jest świetna, ale z drugiej strony na przykład Sonic Adventure jeden i dwa miały moim zdaniem znacznie lepszy klimat, lepszą fabułę i ogólnie czuć było cały ten świat. Ale z drugiej strony po dwóch grach, gdzie stawka była taka wysoka, Sonic Heroes było dosyć odświeżające. Zwłaszcza że potem seria wróciła do dosyć poważniejszych klimatów, do bardziej poważnych fabuł, więc seria nie powtórzyła po Sonic Heroes podobnego błędu jak w przypadku Sonic Colors. Sonic Colors również było taką odświeżającą grą, gdzie była znacznie mniejsza stawka fabularna. Natomiast niestety kierunek Sonic Colors był kontynuowany przez zdecydowanie zbyt długo. Tutaj trochę oszukałem, dlatego że docelowo trzeba było tutaj wskoczyć do armaty jako wektor i strzelać do tych przeciwników, zestrzelić górnego robota, potem nasza postać, którą wystrzeliliśmy, spadała, ale można było trochę to zrobić sprawniej poprzez skoczenie na tą poręcz, podskoczenie oraz strzelanie czarmi. I tak jest znacznie szybciej. Ojej, ile pierścieni! Jak dużo tych pierścieni naraz! No nie wiem, właśnie wydaje mi się to takie strasznie satysfakcjonujące, że dostajemy tak dużo pierścieni, aż tyle. Daje do takiego małego partytripa. Zwłaszcza że to nie jest tak, że gra nas zalewa pierścieniami cały czas, w każdym poziomie, nie. Po prostu te areny i to tylko i wyłącznie jako Team Chaotix. Więc wydaje mi się, że pod względem takich momentów, gdzie jest dużo, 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 dużo pierścieni, Sonic Heroes rozwiązało to nieco lepiej od Sonic Forces, które strasznie zalewało pierścieniami. W grze, w której pierścienie były zupełnie bezużyteczne poza jednym, dlatego że pierścienie się przydawały tylko i wyłącznie do osiągnięcia, no bo był tam klasyczny system utraty pierścieni. Mamy jeden pierścień, więc nie zginiemy, a poza tym Sonic Forces nie miał w ogóle żyć.
Don't get too excited, boys! Those were the easy ones!
Znowu ten sam tekst i dokładnie ten sam tekst był w przypadku również Team Rose. Więc chyba twórcom się za bardzo nie chciało dorabiać bossów, chociaż z drugiej strony też mogli po prostu być pod presją czasu. Sega szybko potrzebowała pieniędzy, no bo w końcu splajtowali, jeśli chodzi o sekcję konsol, więc musieli jakoś szybko zarobić.
You fools must all have a death wish. Witness this invincible battleship.
Built by the hands of a genius. Its power unmatched throughout the universe.
Once we start a job, we finish the job. That's our policy. We're Team Chaotix.
If you want to fight, you've got one. Let's get that bloated.
All right, Eggman. Let's get this party started.
You'll regret this, Doctor. Even if I'm not real, I'm still the ultimate life form, Shadow the Hedgehog.
We're flying very high. We might even be at the edge of space.
Space. Did you say space?
Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba początek tego poziomu. Po prostu taki klimat. Teraz jesteśmy w finałowej strefie i po prostu było czuć te napięcie. Ta muzyka zsynchronizowana z kamerą. Do tego jeszcze te motywujące teksty. No po prostu uwielbiam początek tego poziomu. W ogóle muzyka w Sonic Heroes jest świetna. Podoba mi się, że jednocześnie muzyka jest taka mm, melodyjna, nie jest jakaś szczególnie ciężka, ale z drugiej strony też te użycie elektrycznej gitary jest po prostu znakomite. Sonic Heroes ma prześwietną ścieżkę dźwiękową. I jeśli uważacie, że Sonic Heroes ma najlepszą ścieżkę dźwiękową z całej serii, no to byłbym w stanie was zrozumieć. Jest to bardzo zrozumiała opinia. Osobiście moją ulubioną ścieżką dźwiękową w Sonicach jest Sonic Runners, ale rozumiem, czemu moglibyście uważać, że Sonic Heroes. Jaka gra z serii Sonic ma waszym zdaniem najlepszą ścieżkę dźwiękową? Napiszcie w komentarzach. Poziom trudności dwóch finałowych aktów jest dosyć wysoko ze względu na wszechobecne bezdenne przepaście. Jeśli zrobimy jeden mały błąd, widzicie, to są platformy, które zupełnie nie mają żadnej ochrony. Zrobimy jeden błąd, wpadamy w bezdenną przepaść i giniemy, więc rozumiem, że ktoś może się tutaj dosyć frustrować, ale w sumie jak już mam tyle doświadczenia z tą grą, to mi to za bardzo nie przeszkadza. W ogóle Sonic Heroes dosyć mocno polega na poziomach, które są e, takimi karuzelami wiszącymi w powietrzu. Sonic Adventure jeden i Sonic Adventure dwa były grami, które były bardziej zbliżone na ziemi. Jeśli chodzi o tła, to były po prostu tak bliżej, można było zobaczyć budynki bliżej, różne ozdoby bliżej, w ogóle wszystko było bliżej. Natomiast Sonic Heroes dość mocno polega właśnie, mamy poziom i sobie wisi nad bezdenną przepaścią, co w sumie jest dosyć efektywne pod względem kosztów. W ogóle Sonic Heroes wydaje mi się dosyć budżetową grą zrobioną dobrze. Sonic Heroes zostało stworzone z myślą o tym, żeby Sonic w końcu przestał być ekskluzywny tylko i wyłącznie dla konsol Segi. Po Sonic Adventure dwa niestety Sega, znaczy niestety, dla mnie bardzo stety, Sega przestała kontynuować produkcję konsol, więc musieli się przystosować do rynku wieloplatformowego. Więc użyli silnika Renderware, no i jak już mówiłem, było wtedy ciężko u nich z kasą, więc musieli szybko wydać jakąś grę, najlepiej szybko wydać Sonika, dlatego że Sonic źle się sprzedaje.
I tak zrobili Sonic Heroes. I w sumie dosyć dobrze pomyśleli, bo na przykład ta gra nie jest bardzo skupiona na fabule, więc nie musieli na przykład robić dużo filmików. Natomiast zrobili tyle filmików, żeby akurat fabuła była interesująca. Osobiście uważam, że Sonic Heroes ma dobrą fabułę. Nie jest to wybitna fabuła jak w przypadku Sonic Adventure dwa, które po prostu jest fabularnym arcydziełem. Co prawda ma pewne dziury fabularne, ale po prostu te emocje, które były w Sonic Adventure dwa, no po prostu arcydzieło. Ale fabuła tutaj też jest dosyć kompetentna, zwłaszcza w przypadku Team Chaotix. Kim jest ten klient? Do tego jeszcze cały czas były takie subtelne wskazówki. Kim jest ten klient? Czego on od nas chce? A w końcu mogliśmy w końcu się domyśleć. I teraz jeśli się nie domyśliliście, no to wkrótce się dowiecie. Bardzo wkrótce. W końcu to już jest ostatnia strefa i na końcu tej kampanii będziecie mogli zobaczyć, kim jest ten tajemniczy klient. No, mówię, w tym momencie to już jest dosyć mało tajemniczy. Ten robot potrafi być trochę irytujący, dlatego że kiedy się broni tarczą, to wtedy nie możemy go zaatakować. Można użyć tornada, ale niestety działa bardzo, bardzo, bardzo krótko, więc to się dosyć słabo sprawdza. Najlepiej jest po prostu poczekać, aż zacznie strzelać laserem i wtedy napawać silną postacią. Tutaj trzeba użyć Rocket Axel, właściwie jeden moment, kiedy właściwie jest wymagany. Przyłączę się tutaj w drugiej połowie poziomu na drużynę Sonika, dlatego że na samym końcu poziomu jest specyficzna animacja zakończenia poziomu, która jest tylko i wyłącznie w tym poziomie i to tylko i wyłącznie jako drużyna Sonika, więc po prostu muszę się przyłączyć. Tak swoją drogą seria E miała naprawdę niezłą inflację.
Looks like that cage is being protected by the robot.
Klasyczne Badniki to była seria E dwucyfrowa.
We should take care of them first.
Potem R, seria E sto, czyli Gamma, Omega. Pozostałe roboty z tej serii, które były zniszczone w Sonic Adventure, to miały E sto coś. Natomiast tutaj już jest tyle zer, że już po prostu mi się już nawet nie chce czytać. Inflacja tych numerków straszna, zupełnie jakby Eggman tego nie robił. I nic dziwnego, że później po Sonic Heroes nie powstały kolejne roboty z serii E. Właściwie Omega E sto dwadzieścia trzy jest właściwie ostatnim takim nazwanym robotem, który był bardzo ważny w historii serii. Przynajmniej z serii E, dlatego że późniejsze roboty nie miały wprowadzone swoich numerków. Nie no, po prostu jak słucham tego utworu, to nawet pomimo tego, że teraz podczas komentowania oglądam własne nagranie, no bo w końcu jak inaczej mógłbym komentować, używając magii oprogramowania do edycji wideo. I nawet pomimo tego, że teraz nie gram, tylko patrzę, to po prostu ten klimat tego poziomu, no po prostu uwielbiam. Że po prostu czuć tą energię, czuć ten pęd, czuć tą ofensywę, że my tutaj jesteśmy w ofensywie, że to my atakujemy.
Podczas tych wiatraków możemy się poruszać do góry lub na dół. Tutaj może się wydawać trochę strasznie, dlatego że strzelają tymi armatami. Może się wydawać, że oberwiemy. Nie oberwiemy, spokojnie tutaj przelatujemy. To jest tak synchronizowane, że jesteśmy zupełnie bezpieczni, przynajmniej do momentu, w którym postaci gadają go down i wtedy po prostu musimy nacisnąć w dół i wtedy się przesuniemy w dół. Albo go up i wtedy do góry. O, na przykład teraz do góry, żeby nas nie zahaczyły te ptaszki. Tutaj można zeskoczyć na ten statek, jeśli byśmy chcieli dostać dodatkowe życie. Będzie tutaj widać z góry. O, właśnie teraz widać monitor, który moglibyśmy dostać, gdybyśmy zeskoczyli na tamten statek. Tam znajduje się kolejny ten helikopterek, nie wiem właściwie jakim cudem to tak długo jest napędzane po prostu jednym zwykłym tornadem, no ale jakimś cudem to działa, technologia Eggmana, w sumie mogę sobie wyobrazić, że Eggpony nakręcają sobie te helikopterki, a później sobie tak na nich latają i tak sobie spadają i robią desant z tej floty. W sumie to ciekawe, czemu nie wpadli na ten pomysł, żeby tak zrobić. Bo na pewno Eggpony robiły desant w Sonic Lost World, ale później, wcześniej nie. Zazwyczaj to właśnie roboty Eggmana właśnie się materializowały i chyba tylko i wyłącznie Sonic Lost World używały spadochronów. Hmm, jak tak sobie myślę. No właśnie, została końcówka poziomu, a zapomniałem wspomnieć o tym, e, jaka jest misja drużyny Chaotix. Po prostu nie można być wykrytym przez przeciwników. Kiedy gramy jako drużyna Chaotix, to jest dosyć sporo momentów, które są dosyć wrednie um, zrobione, jeśli chodzi o przyciski. Dlatego, że są takie sekcje, gdzie są przeciwnicy i trzeba wcisnąć trzy przyciski, czyli musimy się w międzyczasie przełączyć na latającą postać i to potrafi być naprawdę dosyć irytujące, że musimy najpierw wyeliminować tych przeciwników potajemnie, a dopiero potem możemy przełączać te przyciski. No i podoba mi się właśnie, że eksplozja tego latającego statku, a potem ten lot na główną fortecę, która będzie w następnym akcie, w następnym odcinku. Do zobaczenia w następnym odcinku Zagrajmy w Sonic Heroes.
That was tight!